Siema, witam Was serdecznie na kanale Athletic Development. Ja nazywam się Łukasz i w dzisiejszym materiale będziemy kontynuowali zagadnienia związane z kulturystyką, a mianowicie wraz z Radkiem z Bycia Herkules. Yy, mamy dla Was drugą część materiałów kulturystycznych. W ostatnim odcinku męczyliśmy biceps, dzisiaj zajmiemy się jego antagonistą, czyli mięśniem trójgłowym ramienia. Gorąco zachęcam do obejrzenia dzisiejszego materiału. Jak zwykle zaczniemy od krótkiej lekcji anatomii. Triceps, jak sama nazwa wskazuje, składa się z trzech głów.
Bocznej, rozpoczynającej się w górnej części kości ramiennej, przyśrodkowej, rozpoczynającej się mniej więcej w połowie tylnej części kości ramiennej, długiej, rozpoczynającej się na guzku podpanewkowym łopatki, tuż pod stawem ramiennym. Wszystkie trzy głowy łączą się i przyczepiają wspólnym ścięgnem do wyrostka łokciowego.
Głowa boczna oraz przyśrodkowa są jednostawowe, a więc ich jedyną funkcją będzie prostowanie stawu łokciowego. Natomiast głowa długa, ze względu na umiejscowienie swojego przyczepu na łopatce, będzie przechodziła przez dwa stawy, czyli oprócz prostowania łokcia jest również najsilniejszym prostownikiem stawu ramiennego, a także jego mocnym przywodzicielem. Teraz, kiedy mamy już ogarnięte kwestie anatomiczne, rozumiemy lepiej, jak działa ten mięsień, możemy przejść do omówienia samych ćwiczeń.
Jedno z lepszych ćwiczeń, którym możemy uraczyć naszego trica. Pozycja o tyle fajna, że pozwala rozciągnąć i lepiej przepracować głowę długą tego mięśnia ze względu na zgięcie w stawie ramiennym. Ważne jest, żeby ruch w tym ćwiczeniu był wykonywany głównie w stawie łokciowym, czyli rusza się przedramię, a nie cała kończyna górna. Dosyć często spotykane ćwiczenie na tradycyjnych siłowniach. Podobnie jak wyżej, tu również oddziałujemy na wszystkie trzy głowy trójgłowego ramienia. Opuszczanie ciężaru poniżej linii czoła w dół pozwoli na pełne rozciągnięcie i aktywację głowy długiej. Pilnuj przy tym łokci, by nie uciekały na zewnątrz. Dodatkowo nie zamulaj się tylko sztangą. Wprowadzenie hantli jeszcze bardziej wydłuży ruch i zapewni nowy bodziec do wzrostu. Wiadomo, że różnego rodzaju presy nad głowę potrafią zdziałać cuda, jeśli chodzi o rozwój tricepsa. Przed Wami rzadko spotykana wariacja tego ruchu i jednocześnie jedno z najlepszych ćwiczeń dla rozwoju zwykle najbardziej zaniedbanej części tricka, czyli głowy bocznej. Ustaw ławkę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a piny raka tak, by sztanga znajdowała się na poziomie czoła. W czasie ruchu kieruj łokcie do zewnątrz i wyciskaj ciężar nad głowę, a następnie powoli w kontrolowanym tempie opuść go z powrotem na dół, każde powtórzenie zaczynając z martwego punktu.
Ćwiczenie, które zdecydowanie robi różnicę. To właśnie między innymi dzięki niemu ramiona trójboistów wyglądają tak imponująco. Preferowany chwyt to szerokość barku bądź też minimalnie węziej. Pamiętajmy, że przez cały ruch staramy się łamać sztangę i prowadzić łokcie blisko ciała, utrzymując przy tym przedramię prostopadle do podłoża. Jest to połączenie dwóch omawianych już wcześniej ruchów, czyli francuskiego wyciskania leżąc i wyciskania w wąskim chwycie. Ekscentrycznie opuszczamy ciężar do czoła, tak jak we Francuzie. Następnie przenosimy go, utrzymując pozycję w stawie łokciowym do klatki i wyciskamy na wąsko do góry. Mega ciekawe kombo, więc koniecznie stestujcie to ćwiczenie. Creme de la creme w treningu tricepsów. Dipy atakują wszystkie trzy głowy trójgłowego i dają niewątpliwie najlepszy bodziec do wzrostu tego mięśnia. A jeśli dodatkowo jesteś w stanie dołożyć do tego ćwiczenia opór zewnętrzny, to już mamy absolutny sztos. Pamiętaj jedynie, że chcemy pracować tutaj w pełnym zakresie, co przyniesie najlepsze rezultaty, a więc w pozycji końcowej biceps powinien dotykać do przedramienia. Jeśli to ćwiczenie jest dla Ciebie proste, to prócz ciężaru możesz również dołożyć większą niestabilność zewnętrzną, używając na przykład do tego kółek gimnastycznych. Zdecydowanie nasz faworyt w treningu tricepsów.
Triceps, jako że w większości składa się z włókien szybko kurczliwych, najlepiej będzie reagował na pracę o wysokiej intensywności i stosunkowo niskiej objętości. Co to będzie oznaczać w praktyce? Najlepszym bodźcem dla wzrostu tego mięśnia będzie praca na dużym ciężarze z relatywnie niską i średnią liczbą powtórzeń. A więc wykonywanie tysięcy powtórzeń tego typu ćwiczeń z obciążeniem rzędu dwa kilogramy może nie być najlepszym pomysłem, szczególnie jeżeli jesteście na początku swojej przygody ze sportami siłowymi, ważycie sześćdziesiąt pięć kilogramów i na dźwięk słowa kreatyna przeszywają Was dreszcze. Nie idźcie tą drogą. I to już tyle w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle gorąco zachęcam Was do śledzenia nas we wszelkich mediach społecznościowych, oczywiście również Radka. Wszystkie linki znajdują się tutaj pod spodem. No i cóż, widzimy się już w najbliższym czasie.